Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy takie krótkie zadanie. Ze 100 kg mleka o zawartości 3,8% tłuszczu odciągnięto 10 kg śmietanki zawierającej 20% tłuszczu. Ile procent tłuszczu zawiera odtłuszczone mleko? Najpierw sobie obliczmy, ile tłuszczu było w tym mleku na początku. To trzeba 100 kg mleka pomnożyć przez zawartość tłuszczu 3,8%. Przecinek przesuwamy o dwa miejsca w lewo i mamy 0,038 tysięcznych. Tak jak pomnożymy przez 100, to będzie 3,8 kg tłuszczu w mleku. W całym tym mleku było na początku. Odciągnięto z tego mleka dużo tłuszczu. 10 kg śmietanki, która zawiera 20% tłuszczu. Więc ile tam takiego samego tłuszczu było? 10 kg razy 20%, czyli 0,2, daje nam to wynik 2 kg. Tyle samego tłuszczu odciągnięto z tego mleka, to ile tam zostało tego tłuszczu? 3,8 kg minus 2 kg daje nam to wynik 1,8 kg tłuszczu. Zostało po odciągnięciu, no czyli tak mniej niż połowę. Ale zauważmy, że zmniejszyła się również masa całego mleka, no bo ze 100 kg odciągnięto jednak 10 kg śmietanki, czyli zostało 90 kg całości. I teraz pytanie jest takie, jakim procentem z tej liczby 90 jest ta liczba 1,8? Czyli 90 stanowi 100%, to dajemy do mianownika. U góry piszemy 1,8. No i zamieniamy ten ułamek na procent, mnożąc przez 100%. Tutaj możemy skrócić 10 razy 1,8 to jest 18, no więc widzimy, że to jest po prostu 2% tłuszczu.